Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku. Dzisiaj, kochani, najprawdopodobniej coś nam będzie biegało po stole, ponieważ odświeżymy sobie te oto dwie kosteczki, które zamieszkują dwie dorosłe samice. Tutaj mamy samicę Poecilotheria miranda, która dziko występuje w Indiach, natomiast tutaj jest Afryka, dorosła samica Heteroscodra maculata, która między innymi żyje sobie na przykład w Togo. Jest to centralna część Afryki, w związku z tym Heteroscodra, tak jak i Poe, lubią wilgotno. I moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego jak zacząć odcinek od wyganiania panienek z terrariów. Będzie hardkorowo, ale zanim to jeszcze ultra szybka informacja sponsorowana. Serdecznie zapraszam Was na kolejną edycję Zooegzotyki w Warszawie. Tym razem odbędzie się ona 2 lutego i mam dla Was, przynajmniej dla części, pewną niespodziankę. Zjawię się na tej giełdzie, moi drodzy. Będę miał swój stolik, tak jak zwykły, normalny wystawca i na tym stoliku między innymi będą moje kalendarze, które jeszcze mi zostały i jeszcze ich trochę mam. Kubki, podkładki, mam troszkę mesorów na sprzedaż i myślę, że jakieś nadwyżki pająkowe również na moim stoliku się znajdą. Także ziomeczki, pamiętajcie, 2 luty, Zooegzotyka w Warszawie, widzimy się tam wszyscy. I dla wszystkich zainteresowanych link do wydarzenia umieszczam w opisie filmu. To tyle, zabieramy się do roboty. Na rozgrzeweczkę, ziomy, niech pójdzie Poecilotheria miranda, ponieważ coś czuję, że z makulatą to dzisiaj <laughs> będzie zabawnie, ale może nie, może się mylę i wszystko będzie w porządku. No więc co możemy zauważyć na załączonym obrazku? No Poe siedzi sobie w tubie, ona sobie wykopała trochę ziemi ze spodu i głównie siedzi właśnie, no praktycznie przy samej ziemi w tej tubie. I słuchajcie, moja Poe siedziała długo z samcem, natomiast kokonu żadnego nie zaobserwowałem. No, siedzi sobie tam. No hej, pokaż się nam. Wyciągnijmy samicę z tuby, a raczej wygońmy ją. Ja słuchajcie, widzę, że ona się zbunkrowała trochę. Zaraz zobaczymy w ogóle, czy ten jej odwłok jest gruby, czy nie jest gruby, czy co. Bo dawno jej nie widziałem, nie wychodziła. No pięknie, ale jesteś ładniutka. Ojej, ale również strasznie chuda. Oczywiście jeśli chodzi o lepsze makro, to takowe będzie, ale pod koniec odcinka, jak zrobimy im apartamenty takie, na jakie zasługują, a tymczasem możemy zauważyć, że Poe tu jest. Wielkość, no tak jak na Mirandę przystało, czyli troszkę mniejsza od powiedzmy Ornaty czy Regalisa, ale strasznie jest chuda, wiecie? Ciekawe, bo świerszcze jej biegają. Nie wiem, co ona wymyśliła. Na pewno nowe podłoże jej się przyda, czyściutkie, bez grzybów, bo to jest naprawdę obrzydliwe już. No ale dobra, złapmy ją.
Mniejsze zło jest, w takim razie przejdźmy do makulaty. No i tutaj, kochani, to już jest troszkę większy hardcore, ponieważ makulaty są szatanami. Ona sobie fajnie tutaj pozaklejała wszystkie dziury w tubie torfem i pajęczyną. Na przykład tutaj jest taka dziura zaklejona, albo tu jest taka dziura zaklejona. No i tak naprawdę to nie mam pojęcia, gdzie ona w tej tubie siedzi, bo ona sobie wychodzi nad ranem. No ale niestety na chwilę obecną tu mamy do czynienia z ogromnym bunkrem. Postaram się wyjąć trochę ręką tą tubę i zobaczymy, gdzie ten pająk w ogóle się ukrywa, nie? O kurde, no z makulatą, słuchajcie, to będzie hardcore. No dobra, ziomeczki, jest tutaj strasznie wściekła samica i tak strasznie bardzo nie chcę jej wyganiać stąd. Niech to szlag. Będzie hardcore, zobaczycie. No ale dobra. Przy bardziej hardkorowych operacjach posługuję się patyczkiem, który ma tak z 40-50 cm, a nie 30 jak penseta. Ja ją wygonię tak, żeby nam wyszła najprawdopodobniej stąd. Zobaczymy, może to się uda, aczkolwiek ona jest mocno defensywna i nie wiem, czy będzie chciała opuszczać swoje gniazdo tak od razu. A, o dobra, jest ucieczka, moi drodzy, ale raczej na luziku. O, może nie aż tak na luziku, zobaczcie. Skubana. Tak sobie biegasz tutaj na dywanik, makulata. No dobra. W zasadzie to obyło się bez większych problemów. Myślałem, że będzie gorzej. Teraz tylko robimy hop. No i proszę bardzo, makulatę również udało nam się złapać. Szczerze mówiąc, bardzo mnie to cieszy. Dobra, w takim razie ja teraz się zabieram za czyszczenie tych kosteczek. Zaczynamy od pokaźnej ilości torfu. Jeszcze w ramach przerywnika pokażę Wam moje węże, bo wszystkie są pojedzone. Czejcie, mój heterodon, którego mam trzeci dzień i jestem w nim szczerze zakochany. Wczoraj, czyli słuchajcie, drugiego dnia u mnie na hodowli zjadł pierwszy posiłek, więc uważam to za naprawdę wybitny sukces. No ten wąż jest świetny, słuchajcie, cały czas łazi, bez przerwy coś szpera, reaguje na mnie, nawet na mnie syczy, jest po prostu przekochany, super. Tu mam Lampropeltisa, który się najadł wczoraj, jak nie wiem. Tego Lampro trochę nie lubię, wiecie? Jest mało kontaktowy, rzuca się, jak się go bierze na rękę, to zawsze sra, a jeszcze to gówno mu tak strasznie śmierdzi, więc ogólnie raczej go nie lubię, aczkolwiek może on się troszkę zmieni, czas pokaże. No i jest jeszcze mój pyton królewski, któremu zrobiłem upgrade terrarium, no i teraz słuchajcie, to już nie ma szans, żeby wziął i wypchnął tą prowadnicę, więc jest gicior, nie ucieknie. I w tym momencie on sobie siedzi w swojej ciepłej kryjówce i będzie trawił to, co wczoraj zjadł.
No ale dobra, wracamy do pająków. Mamy dwa identyczne terraria do zaaranżowania. Tutaj będzie makulata i do niego wrzucimy sobie taką korę. Dostałem ją niedawno w paczce niespodziance. Bardzo mi się podoba ta kora i nie omieszkam jej użyć. Tym bardziej, że makulata siedzi w tamtej tubie cały czas, nie widać jej i tak dalej i w zasadzie to tamta tuba mi się znudziła. W związku z tym damy jej dwa takie kawałki kory. Albo nie, czekajcie, wyższą sobie damy najpierw, a potem niższą. Widzicie, taka kora ma niezaprzeczalny plus, mianowicie nawet jak się pająk z tyłu za nią zbunkruje, to jednak w dalszym ciągu chociaż troszkę tego pająka będziemy w stanie zobaczyć, prawda? No podczas kiedy on siedzi w tubie, to takiej możliwości niestety nie ma. Dobra, i drugi kawałek. A no, powiem Wam, że bardzo mi ta kora tutaj siedzi dla makulaty. Teraz przyzdóbmy sobie to terrarium. Na pewno wykorzystam do tego celu sztuczną lianę, która już wcześniej była u makulaty. Mówcie co chcecie, ale mi się strasznie ona podoba. Bardzo dobrze imituje prawdziwą lianę. Dobra, myślę, że mniej więcej tak to zostawimy. Czas na detaling podłoża. No i dobra, terrarium dla makulaty jest już gotowe. Ładnie. Mało elementów, ale mi się bardzo tutaj podoba. W związku z tym przechodzimy do drugiego. Jeśli chodzi o terrarium dla Mirandy, to tutaj pozostanę przy tamtej tubie, którą miała, ponieważ bądź co bądź, cały czas liczę na ten kokon, a zakładając pozytywny scenariusz, że samica złoży kokon, no to w tej sytuacji, ale jej spokój musi być absolutnie niezakłócony niczym, w związku z tym ta tuba jej się bardzo przyda. O, patrzcie, jak fajnie teraz to wsadziłem. Taka pozycja tub bardzo mi się podoba, tym bardziej, że główne wejście jest tutaj i bez problemu, w razie gdybym chciał zajrzeć, co tam u Poe słychać, to będę mógł sobie po prostu poświecić latarką i zobaczyć, bo wcześniej ta tuba była ułożona w inny sposób i właśnie miałem zawsze z tym problem. Teraz wyszło subcio, tutaj siedzi gicior, detalingujemy. Podłoże, trochę mchu jak najbardziej możemy Poe wrzucić. Jakiegoś porościka również tu umieścimy. Kurczę, żałuję, że nie mam drugiej sztucznej liany, bo ona wygląda naprawdę świetnie. Natomiast możemy spróbować uratować sytuację jakimś sztucznym listkiem tutaj. Co myślicie? Sam nie wiem. Na razie to zostawię dla testu. Źle nie wygląda w sumie. O, jak tak go przykryjemy trochę mchem. Jest spoczko. I został jeszcze, słuchajcie, sztuczny mech hiszpański. To jego sobie użyjemy do góry. No i dobra, skończyłem. Oficjalnie, kochani, mamy jedno terrarium dla Poe i drugie dla makulaty gotowe. W związku z tym zobaczmy te ślicznotki. Zacznijmy od Poe Mirandy. No i liczmy na to, że samiczka nie będzie chciała się od razu schować do tuby, tylko tak dopiero jak już ją oglądniemy. No idź. Usiądź sobie ładnie na tubie, a my się do ciebie zbliżymy. Ło!
Co tu się stało? Albo wiecie co? W sumie jak już Poe siedzi na terrarium, no to obejrzyjmy ją tak. Ale jest piękna, prawda? No prawdziwa, typowa Poe. Ona dawno nie liniała, więc niestety nie zobaczymy, jak fajnie może opalizować na fioletowo, ale po wylince Poe Miranda wyglądają naprawdę świetnie. Chociaż nawet teraz nie ma co ukrywać, jest to przepiękny pająk. O, tak ustawiłem światło, że widać trochę fioletu. Ach, widzimy fiolet. Możemy się pobawić troszkę tym światłem. O, piękna Poe Miranda. No zobaczcie, jak ona sobie spokojnie tutaj spoczywa na zewnątrz terrarium. Ale fajnie współpracuje. To co? Może ją dmuchnę teraz stąd? Trochę daleko od niej stoję. Ło, widzieliście? Od kopa. Momentalnie zareagowała na podmuch. No bo tak jest z ptasznikami, że one reagują na podmuch wiatru. Dobra, tej pani dziękujemy. Bardzo ładnie nam się pokazała do odcinka. Uciekaj, mała. Nowy domek dla ciebie. Czyściutki, sterylny. No nic, tylko się cieszyć. Przyszła pora na troszkę większy problem, jakim jest makulata, która, no nie ukrywajmy, należy raczej do tych narwanych ptaszników. Ale zobaczymy, jak będzie wyglądał rozwój sytuacji w tym przypadku. One mają tak, że szturchasz, szturchasz, nic się nie dzieje, a jak zaraz da sprinta... O, jak powolutku, majestatycznie, no genialnie. O nie, już pobiegła do tyłu, niech to. No zobaczcie na tego diabełka, który swoją drogą dzisiaj charakteru nam nie pokazał. No ale karapaks makulaty to jest mistrzostwo. Jej wygląd ewidentnie mówi nam, żebyśmy z nią nie zadzierali, no nie? Oj tak. Kurczę, szkoda, że się tutaj ukryłaś. W sumie było to do przewidzenia. Wiecie co, nie będę już jej stresował. W sumie całkiem nie najgorzej ją widać przez szybę. Ostatnie kadry na naszego Afrykańca. No i powolutku, kochani, zbliżamy się do końca odcinka. Zrobiłem co trzeba, pokazałem co trzeba. No i no, powiem wam, że przez szybę naprawdę nieźle widać to wszystko. Muszę częściej tak nagrywać, a nie ryzykować łapami. <laughs> Karapaks jest genialny. Spójrzcie na tą gwiazdę. No ale odwłok też, no jak na afrykańskiego ptasznika przystało. Super. Świetny pająk. Aczkolwiek, tak jak mówię, aktywny w chorych godzinach, no bo kto się patrzy na swój regał z ptasznikami między tam 3:30 a 5:00? Raczej nikt. No i prawda jest taka, że ja ją widuję tylko i wyłącznie wtedy, kiedy rzeczywiście przebudzę się w nocy i coś mnie tknie, żeby pójść i włączyć sobie hodowlę, no bo jak wiadomo, w nocy najwięcej wszystkiego widać, więc tak wygląda sytuacja z makulatami. Niemniej nikt im uroku nie odmówi, prawda? Oh yeah. Mam nadzieję, że ślicznotki zawarte w dzisiejszym filmie Wam się podobały i w zamian zostawicie łapkę w górę. To tyle, kochani, życzę wszystkim udanego weekendu, a my standardowo widzimy się już w środę. Trzymajcie się, na razie i hej!